Z popcornu lub sam popcorn. Popcorn! Fajnie! Przede wszystkim potrzebuję ziaren kukurydzy. Sypię je do tostera. A teraz włączam. O, już słyszę, jak zaczynają ziarenka eksplodować. To mnie troszkę przeraża. O rany! Łapię, łapię. To niesamowite, tosty z popcornu są gotowe. Ojej, przepraszam, babciu. Okej. Kładę tosty na talerzyk, a z wierzchu polewam syropem czekoladowym. Dalej układam mnóstwo kolorowych żelków. Najpierw takie większe paseczki, potem żelkowy makaron i znowu polewam wszystko warstwą syropu czekoladowego. No i przykrywam drugim tostem i gotowe. Brawo, moja droga. Na czym to ja skończyłam? A no właśnie, nadziałam kukurydzę na patyczek. Zostało mi tylko ją rozgrzać. Pomogą mi w tym zwykłe świeczki. Spójrzcie, idzie mi doskonale, świetnie. Brawo. O rany, to naprawdę fajne, babciu.